WildBrain.
Kajtuś.
Będziesz kiedyś dużym chłopcem.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Walizka Kajtusia.
Brum, brum. Jadę sobie teraz w góry. Czy już musimy wychodzić, mamo?
Kajtuś się niecierpliwił, bo on i cała jego rodzina miała dziś wyjechać w góry.
Gdy skończę zmywać naczynia i się spakujemy, będziemy mogli jechać.
O, te walizki były naprawdę dobrze schowane. Jest i twoja walizka, Kajtusiu.
Kajtuś cieszył się, że ma swoją własną walizkę. Tylko duzi chłopcy mają swoje walizki.
Chciałbym spakować moją walizkę sam.
Im szybciej się spakujemy, szybciej wyjedziemy.
Ale tato, ja to zrobię.
Czekaj, odpięcie tego może być trudne. Już.
Kajtuś był zachwycony wnętrzem walizki. Było tyle miejsca na różne rzeczy. Nie mógł się doczekać, żeby zacząć się pakować.
Czy wystarczy nam pieluszek dla Róży?
O nie, zapomniałem pojechać do sklepu. Muszę jechać teraz. To potrwa tylko chwila, a kiedy wrócę, pomogę ci pakować walizkę, dobrze?
Dobrze, wracaj szybko.
Kajtuś nie mógł pojechać w góry bez swojego ulubionego misia i ulubionego dinozaura. Ale czuł, że zapomina czegoś bardzo ważnego. Ale czego?
Kajtusiu, mógłbyś przyjść po swoje rzeczy do pływania?
Nie ma już miejsca.
Kajtuś nie wiedział już, co ma robić. Nie mógł znaleźć sposobu, żeby wszystko zmieściło się w walizce.
To nie chcę się zamknąć.
Naprawdę próbował z całej siły, ale walizka wcale nie chciała się zamknąć. Coś musiałby z niej wyjąć, ale w ogóle nie mógł się zdecydować, co ma wyjąć z walizki. Chciał zabrać ze sobą wszystkie swoje ulubione rzeczy.
Co tu robisz, Kajtusiu?
Pakuję moją walizkę, ale mi nie wychodzi.
Widzę, że naprawdę przemyślałeś, co chciałbyś ze sobą zabrać. A to jest bardzo ważne.
Ale chyba zapakowałeś za dużo zabawek. Wyjeżdżamy przecież tylko na weekend, więc trzeba zabrać to, co najważniejsze. Co założysz, kiedy pójdziemy na spacer do lasu?
Mama pomogła spakować rzeczy, których Kajtuś będzie potrzebował. Oczywiście nie zapomnieli zapakować też kilku ulubionych rzeczy Kajtusia.
Mamusiu, zaczekaj! Zapomnieliśmy o misiu.
My tego wszystkiego naprawdę potrzebujemy? Jestem pewna, że zabieramy za dużo rzeczy.
Mama mówiła, żeby pakować tylko to, co ważne.
<laughs> I miała rację. I może to się nam udało.
Kajtuś pomógł tacie zapakować do samochodu te wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy. Zmieściły się idealnie. Próbuj, próbuj jeszcze raz. Prawie cały tydzień Kajtuś czekał, żeby pójść na plażę, aż w końcu nadeszła sobota.
Jedz, Kajtusiu. Im szybciej skończysz śniadanie, tym prędzej możemy wyjść.
Dobrze, mamo. O, o. Tatusiu, możesz to nadmuchać? Skończyłem. Idziemy.
Wystarczy. Przynieś ze swojego pokoju to, co chciałbyś zabrać.
Chciałbym założyć moje nowe buty do biegania.
Dobrze. Kajtusiu, jesteś pewny, że te wszystkie zabawki chcesz zabrać na plażę?
Tak, mamo. Możesz zawiązać mi buty? Musimy się śpieszyć.
Jesteś już przecież takim dużym chłopcem. Może już czas nauczyć się wiązać buty.
Dobrze.
Patrz, pokażę ci. Najpierw kładziemy jedną sznurówkę na drugiej i przekładamy. Teraz robimy pętelkę, to będzie nasze drzewo. Druga sznurówka będzie króliczkiem.
Króliczkiem? Naprawdę?
Tak, biegnie dookoła drzewa i wskakuje do norki. I widzisz? But jest zawiązany. No tak, teraz ty spróbuj. Kładziemy jedną sznurówkę na drugiej. Mhm. Teraz robimy drzewo. Teraz króliczek, a dokąd on biegnie?
Za trudne.
Chciałbyś spróbować to jeszcze raz?
Kajtuś już nie chciał więcej próbować. Wolał założyć stare buty z rzepami. Z tymi radził sobie doskonale.
Nie! Wolę te stare buty.
Możemy iść, Różo, prosto na plażę.
Już, tato.
Spojrzysz na Różę, kiedy będę pakował samochód?
Dobrze. Ech, mamo, boli mnie stopa.
Bo wyrosłeś już z tych starych butów. Chodź, założymy te nowe. Wiesz co? To nic, że nie udało się ich zawiązać za pierwszym razem. Zawsze możesz spróbować jeszcze raz.
Wiem, mamusiu. Jesteśmy na plaży!
Nareszcie jesteśmy. Chodź, Różyczko, posmaruję cię kremem do opalania. Nie chcę, żebyś się spaliła na słoneczku. Ty następny, Kajtusiu.
Ach, jak przyjemnie odpocząć trochę na plaży. Czy jest coś lepszego?
Pograjmy w piłkę, tato.
Dobra.
Albo nie. Najlepiej puśćmy latawiec.
To świetny pomysł, Kajtusiu.
Nie. Chcę teraz grać w baseball.
Dobra, to gramy w baseball.
Oho!
O nie!
<laughs> Upadłem, tato.
<laughs> Właśnie widzę, nic się nie stało?
Nic, grajmy.
Chwilę, dlatego upadłeś, masz rozwiązane sznurówki.
Umiem sam zawiązać buty. Mama mnie uczyła.
To świetnie, pokażesz mi?
Pewnie. Teraz zrobię drzewo, a to będzie królik wchodzi na drzewo, potem idzie dookoła. Właśnie tak. O, nie udało mi się.
Z tego co pamiętam, to królik biegnie wokół drzewa i wskakuje do norki. Spróbujesz to zrobić jeszcze raz?
Kajtuś zapomniał już, jak mama uczyła go zawiązywać buty. Chciał, żeby tata zrobił to za niego.
Pomóż mi, tato.
Kajtuś postanowił zbudować największy zamek z piasku na świecie. Chciał pokazać rodzicom, jak wielki zamek może zbudować.
Luza zrobi.
Młodszej siostrzyczce też chciał pokazać, jak się buduje największy na świecie zamek z piasku.
Sypiesz piasek do wiaderka, przyklepujesz, a potem odwracasz.
O!
Widzisz? Teraz ty spróbuj, Różyczko. Aha. O, ja to zrobię.
Kajtuś nie mógł zrozumieć, dlaczego Róża nie chce jego pomocy. Lepiej by było, gdyby go posłuchała.
Gotowy? Start!
On leci!
Myślę, że teraz jest trochę za słaby wiatr. Chyba powinniśmy spróbować później.
Nie, mamo, spróbujmy teraz, proszę.
No dobrze, jeszcze raz. Start! Leć, leć!
On leci! Leci! Widzisz, mamo?
No widzisz, synku? Miałeś rację, żeby spróbować. Chodź, Różyczko, pójdziemy już do samochodu.
Kajtusiu! Już czas wracać.
Dobrze, tato. O, o. Króliczek idzie dookoła drzewa.
Aha, ktoś tu się guzdrze.
Zawołam go. Wrócimy za chwilę.
Potem królik wskakuje do norki.
Hej, Kajtusiu, wracajmy do domu.
Mój but się nie zawiązał.
To może ja go teraz zawiążę, a ty sobie poćwiczysz w samochodzie.
Nie, tato, ja go chcę zawiązać.
Dobrze, ja ci tylko pomogę. Królik idzie dookoła drzewa i wskakuje do norki. Dobrze, teraz pociągnij.
Widzisz? Sam zawiązałem.
Bardzo dobrze, Kajtusiu. Wiedziałem, że to zrobisz. Wystarczyło spróbować.
Kajtuś był bardzo dumny z siebie. Mimo że początkowo wcale mu to nie wychodziło, to w końcu udało się samodzielnie zawiązać but. Nowy liść.
Gdzie jest dziadek?
Niedługo tu będzie, Kajtusiu.
Kajtuś nie mógł się doczekać, kiedy dziadek przyjdzie. Bo dzisiaj razem z tatą i z dziadkiem miał iść na spacer do lasu.
Dziadek przyszedł!
Cześć, Kajtusiu.
Cześć, dziadku!
Gotowy na wyprawę do lasu?
Tato, dziadek przyszedł!
Cześć, tato. Może filiżankę kawy, zanim wyjdziemy?
No chodźcie!
<laughs> Chyba jednak nie mamy czasu. Wygląda na to, że komuś tu się bardzo śpieszy.
Kajtuś jeszcze o tym nie wiedział, ale to miał być bardzo wyjątkowy spacer po lesie.
Chodź, Kajtusiu. Kiedy twój tata był jeszcze małym chłopcem, zawsze jesienią chodziliśmy po lesie, zanim wszystkie liście opadły z drzew. I wtedy graliśmy w pewną grę.
Jaką grę?
Polegała na tym, żeby złapać latający liść, zanim upadnie na ziemię.
Dlaczego?
To taka rodzinna tradycja, Kajtusiu.
Tradycja?
To jest coś, co robi się co rok ze swoją rodziną.
Jesteś gotów, żeby też spróbować? Patrz, pokażę ci.
Moja kolej!
Kajtuś stwierdził, że łapanie liści to świetna zabawa. Popatrzył w górę w poszukiwaniu kolejnego spadającego liścia.
Tam, Kajtusiu. Całkiem nieźle.
Nie ma się czym martwić, Kajtusiu. Poszukamy szczęścia tam dalej na ścieżce.
Tato! Mój kalosz!
Pośpieszcie się, wiatr się zrywa. Zaraz będzie dużo liści do łapania.
Już idziemy!
Kajtuś też chciał złapać liść, więc robił dokładnie to, co tata i dziadek.
O! <laughs> Mam go!
Tak naprawdę Kajtuś nie złapał spadającego liścia. Ta zabawa była trudniejsza niż się spodziewał.
<laughs> Spróbujemy jeszcze raz?
Oczywiście. Musimy próbować dotąd, aż złapiemy idealny liść.
Kajtuś wciąż próbował i próbował. Nie chciał przestać, dopóki nie złapie listka. I chciał, żeby to był najładniejszy listek na świecie. Ale był już zmęczony i myślał, że już nigdy nie złapie. Aż nagle
Złapałem! Złapałem go, zanim dotknął ziemi!
Kajtuś złapał najładniejszy listek na całym świecie.
Jestem z ciebie dumna, Kajtusiu. Złapałeś swój pierwszy listek. Włożymy go do albumu.
Zatrzymam go sobie na zawsze. Zrobimy to znowu za rok, tato?
Pewnie, że tak. To nasza tradycja, pamiętasz?
Szczęśliwego nowego roku! Pewnego dnia Kajtuś i Róża jedli śniadanie. Róża chciała, żeby jej tygrysek też zjadł śniadanie.
Już, Różyczko.
No cóż, skoro tak dobrze wam idzie karmienie tego tygrysa, może byście dali też śniadanie naszemu wielkiemu tygrysowi.
Naszemu wielkiemu...
<laughs> Gabciowi!
Kajtuś uwielbiał karmić Gabcia.
Gabciu!
Myślę, że jest na zewnątrz.
Gabciu! Gabciu! O!
Ale to nie był Gabcio. To był kotek Sary, Olaf.
Olafie, to jest gabcia jedzenie. Już drugi raz to zrobiłeś w tym tygodniu.
Zaprowadź Olafa do domu i zobacz, czy nie ma tam Gabcia.
Dobrze. Gabcio?
Olaf? Gabcio wszedł do naszego domu i chciał zjeść jedzenie Olafa. Właśnie go odnosimy.
A Olaf próbował zjeść jedzenie Gabcia. Gabciu!
Olaf! Kajtusiu, to moja kuzynka Liwen.
Cześć! Cześć!
Liwen zostaje z nami na chiński Nowy Rok.
O,
Kajtuś nigdy jeszcze nie słyszał o chińskim Nowym Roku.
to będzie rok tygrysa. Tygrysa?
Nazywamy ten rok rokiem tygrysa. Nie ma w nim prawdziwego tygrysa. Jest prawdziwy smok.
Jest smok prawdziwy?
Tak, i zobaczymy go już jutro.
Chciałbyś z nami pójść zobaczyć smoka?
Z początku Kajtuś nie był pewien, czy chce zobaczyć prawdziwego smoka.
Tak!
Ale teraz cieszył się, że zobaczy tego smoka razem z Sarą i Liwen.
Co to jest?
To są życzenia szczęścia w nowym roku.
A tamte to życzenia długiego, długiego życia. Pomożesz mi je rozwieszać? Mamo! Kajtuś powiedział, że chciałby zobaczyć jutro smoka.
Naprawdę? Chciałbyś pójść z nami do Chinatown, Kajtusiu?
A co to jest?
Tam właśnie mieszka smok.
W takim razie zadzwonię do twojej mamy i spytam, czy się zgadza. Posprzątałaś pokój, Saro?
Tak, mamo. Na Nowy Rok musimy posprzątać dokładnie calutki dom.
Dlaczego?
Tego nie wiem, ale musimy.
Dostałeś dziś specjalną noworoczną monetę?
Liwen zrobiło się przykro, że Kajtuś nie dostał specjalnej noworocznej monety i spytała Sarę, czy one mogą mu ją dać.
Pewnie.
Kajtuś jeszcze nigdy nie widział specjalnej noworocznej monety.
Dużo szczęścia! Xinian Kwailu! O nie! To chyba będzie rok dwóch tygrysów.
Cieszysz się, że idziesz z przyjaciółkami do Chinatown, Kajtusiu?
Tak, mamo.
Kajtuś cieszył się na to wyjście z przyjaciółkami, ale też trochę denerwował się przed zobaczeniem smoka. I nie był do końca pewien, czy chce iść, czy nie.
Pewnie się trochę boisz spotkania ze smokiem, więc chyba chciałbyś usłyszeć historię o dużym, przyjacielskim smoku.
To było jedno z ulubionych opowiadań Kajtusia.
Dawno, dawno temu żył sobie duży, przyjacielski smok, który mieszkał w lesie. Wszyscy jego przyjaciele zbierali się wokół niego i...
Następnego dnia Kajtuś poszedł z przyjaciółkami do Chinatown na specjalny noworoczny posiłek.
Czy moglibyście podać mi yaozi? Proszę, podajcie mi to jeszcze raz.
Chcielibyście jeszcze trochę tangię?
Tak!
Proszę bardzo. Widzisz, kochanie, masz tu swoje lioci.
<laughs> To bardzo sprytne, mamo.
Ja też tak myślę.
Możesz to jeść palcami.
Co to było?
To znak, że smok tu idzie.
Smok tu idzie! Smok tu idzie!
Ojej!
Kajtuś był zachwycony noworocznym smokiem i wcale się go nie bał, bo to był bardzo przyjazny smok.
Dobrego roku! Szczęśliwego roku!